Hej siemczku, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 20 grudnia 2023 roku. No i co, wojownicze żółwie ninja nadal w sklepie, tylko tym razem dodali nowe itemy do trybu festiwalowego od nich, czyli kla(bo)wisze za 1500, Saitara ze skorupy, wymiatacz Leo i nunchakofon. Diesel to samo, Cyclone nadal w sklepie, Jager to samo, maniaczka za 800, Skorpion za 800, Patka za 800, Egzekutor mroku za 800, elektryczny swing za 500, terapia tańcem za 800, sekret za 1200, swawolne podrygi za 500, charakterystyczne podrygi za 800, poranna kawa za 500, luz za 500, zestaw neonowa poświata nadal w sklepie, przytulny Jonesy za 800, Dziany Jonesy za 800, przytulka za 1200, świąteczne słodkości za 200, Jujutsu Kaisen to samo, Terminator nadal w sklepie, powróciły skiny z zakładki Rick i Morty, The Weeknd nadal w sklepie, Reperkusja to samo, Neonuta nadal w sklepie, ścieżki jamowe to samo, nie ma już dzisiaj skinów z The Walking Dead. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub zonę, łapkę w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.